Siemano, czekajcie chwilę. Ja jestem Timonolog. Tak, wiem, nie nagrywam żadną nagrywarką ani niczym, co mogłoby być jakimś frapsem czy coś. Ponieważ nagrywam telefonem, kamerą, Boże, telefonem. Kamerą. Tak, o, mam pakę. No, jest to mój pierwszy odcinek na YouTubie, jak i zarówno na kanale. Więc nie oceniajcie mnie zbyt surowo. No, tak jak już mówiłem, jest to mój pierwszy filmik. Fuck this. Co tu się dzieje? Kurde, dostał, ale dedłem. Pakę opuściłem. Dobra, widzimy się już po krótkim cięciu, jak już będziemy od nowa grać. Dobra, gramy dalej. Znowu kupuję snajperek, gdyż lubię snajpić. Dobra, mamy secondary ammo and no, głupie flesze. Zaraz też kupię flesza. Po co ty wchodzę, jak mogę tutaj? Grenade Defuse Kit. Dobra. Sobie kurzesz. Kupię jeszcze flashbang. I to. Dobra. Dobra, jedziemy dalej. Fuck, no. Dobra, biorę coś innego. Wezmę to. I primary ammo. Dostał heada tak z dupy. O fuck, fuck, fuck. Nic nie widzę.
Zarypał mi killa. Jej, wygraliśmy. Dobra. Nice. Jedziemy. Ten odcinek chyba będzie taki długi. Na pewno nie będzie miał. Dobra. Dobra, już jesteśmy po krótkim cięciu, bo ktoś mi wbił do pokoju, więc sorry za tamtą. Weźmiemy sobie teraz tą. Sorry, nie mogę. No to niech będzie to. Dobra. Olojo, jak on tak szybko tutaj przybiegł? 4. Dobra, już jestem z powrotem, bo znowu ktoś wbił do pokoju. Sorry. I znowu dedam, no what the fuck. Jedę do anty, nie mogę. Shit. Dobra, jeszcze raz gramy na dedaście. Mam nadzieję, że będzie inny dedast. Jeszcze napiję. Okej. Do counterterrorystów. Bombsite B. Ehehe. Będę kampił. LOL. Dobra, teraz chyba będzie git. Dobra, teraz będzie ujęcie z boku, sorry, ale znowu ktoś mi wbił do pokoju. No to już jest wkurzające, no po prostu, no. Jest nie do zniesienia. Dobra. Jak coś teraz jem, nie? Więc będzie niezbyt ciekawie. Dobra. Wezmę sobie moje miecze. Oloju. No jak on mi heada walnął? Tak, będzie ciekawe ujęcie, ale niestety musi tak być kamera. Ten gość ma 2 HP. Fuck. 3-0. Dobra.
O. Skacz tu. Proszę akacza. No, fajny headshot. Ma jakieś WH. Co te ziemniaki są tak nierozbite, no. Jak ja nie cierpię tych ziemniaków. No nie, z grudkami. A nie, te ziemniaki oddaję, nie. Dobra, walić to. Biorę snajpera. No, ale tu nikogo nie ma. Wygraliśmy. Jeszcze się napiję, bo tu jedzenie jest niedobre. Oj, przepraszam. Dobra, idziemy. Dobra, wygraliśmy, nice.
Tylko 7K mamy. Znaczy ja mam. Pójdę do nich drugą stroną, tędy, o. O lol. Myślałem, że dostanie. Ale i tak wygraliśmy. Dobra, to będzie koniec na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku.